Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, rodzice, nauczyciele i asystenci oraz sympatycy naszej szkoły. Z okazji zbliżającego się Dnia Polonii i Polaków za granicą, Dnia Flagi Polskiej oraz rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja życzę nam czerpania z siły z naszej tożsamości, dumy z naszej historii i pielęgnowania narodowych zalet, a także umiejętności pokonywania trudności. Życzę nam, abyśmy przez naszą pracę, kulturę i postawę uczyli innych miłości do naszej ojczyzny. Trzeciego maja świętujemy również siódmą rocznicę, odkąd rozpoczęliśmy zajęcia w Integracyjnej Szkole Sobotniej imienia Fryderyka Chopina w Bath. Z tej okazji pragnę serdecznie podziękować wszystkim Państwu zaangażowanym w działalność naszej szkoły. Dziękuję za okazane serce, wsparcie, pomoc, za wszystkie dobre i ciepłe słowa. Mam nadzieję, że będziemy przez wiele kolejnych lat mogli kontynuować to piękne dzieło, ucząc naszych uczniów języka polskiego, piękna naszej bogatej kultury, a także po-, będziemy mogli pokazywać innym na zewnątrz to, co w nas dobre.